Jo, człowieki, z tej strony BuriGi, witam w grze Dark Souls dwa. Oczywiście Zbychu się z wami wita, a zróbmy to tak. Je, przyjaciele. Dobra, i co? I lecim. Mm, tam lecim. Tutaj na dół. O, fajnie, tutaj na dole nic nie ma. To spoko, tutaj nie lecim. To w takim razie zostaje chyba bić się z bossem. Niedobrze. Ostatnio boss mi... A, dobra, ale nie, będzie dobrze. Pójdziemy na lekkiego człowieczka. Nie będzie tragicznie. Dojście do tego bossa przyda się... Ten, nie przyda się ten pierścień, co wybucha, ponieważ na bossa on i tak nie działa, a dojście do niego nie jest trudne, to jest trzech przeciwników dokładnie z tego, co dobrze liczę, czterech góra, więc kurde. Więc ten pierścień naprawdę nie jest wymagany. No tak, w tej części dali coś takiego, że nie ma nigdy nie, tak zwanych niewidzialnych klatek, że jesteśmy nieśmiertelni w chwili, gdy coś robimy. W jedynce jak wchodzi... O, fajnie. Jak wchodziliśmy w taki właśnie finisher, to jesteśmy nietykalni. I, I tak samo było coś takiego, że robiliśmy przewrót, to byliśmy nietykalni, a w tej części, jak źle zrobimy przewrót, to jesteśmy tykalni. Więc trochę pozmieniało się, ulepszyli to tak jakby mm, działanie gry, aczkolwiek utrudnili w tym wypadku też przy okazji, no ale no cóż, czego można się spodziewać po Dark Soulsie kolejnej części, która miała być z założenia trudniejsza. O, niektóre się te urny nie naprawiają, widzę. To wie, że nie, czy nie wszystkie. Zresztą byłoby chyba zbyt piękne. O, coś wypadło od siebie w końcu, mistrzu. Peleryna lwów wojowników. O kurde. To może być ciekawe. No, statystyki dużo gorsze i to jest tylko peleryna, no. A że jesteśmy nieumarłym, to tak brzydko wygląda. No dobra. A przeczytajmy coś o nich. Klan lwa to drewna rasa, nie utrzymująca stosunku z ludźmi. Jej przedstawiciele zamordowali każdego, kto spróbowałby tylko się do nich zbliżyć. Członkowie klanu zdają się cierpieć, nie cierpieć swojego wyglądu, bo nie lubią, gdy są zauważani. Efekt zmniejsza obrażenia od upadku. O, to ciekawe. Ale no, wiecie. Znaczy, w połączeniu z naszym pierścieniem do upadków pewnie byśmy byli nieśmiertelni. Ale...
Ale liczą się statystyki w końcu, nie? Ja idę pod tanka, nie kurde, pod człowieczka w pelerynce. Idziemy stąd, bo ta klątwa mnie wykończy, zanim dojdę do bossa. Przed bossem oczywiście le- lecę w człowieczeństwo, ponieważ no nie pokonam tej laski mając pół życia, bo mm, teraz będę leciał na wolne, znaczy, znaczy na szybkiego przeciwnika, znaczy tak, no takiego szybkiego naprawdę, ale co daje mi mniejszy margines błędu, bo jak dostanę, no to szybciej zginę praktycznie, nie? Znaczy praktycznie na pewno zginę szybciej. Ale zobaczę, czy nie mogę przywołać N P C takiego. Kapitan Zozote. No to chyba nie jest N P C. O! Dźwięk się nie zepsuł, to coś nowego. No go się nie udało przywołać. Czy, czy ja mogę zostawić... O, tego się powinno udać. Hmm, a tego? Jak tak szybko oni przyzywają tych ludzi? No to jest chyba jakiś żart. Czy mogę być jeszcze szybszy? Jak zdejmę tarczę na przykład. I łuk. No chyba jestem już maksymalnie szybki, tak mi się przynajmniej wydaje. Jak ja jestem w ogóle umieśniony, o cholera. Hmm, a może zróbmy inaczej. Mogę ja zostawić znak wyzwania kogoś, że chcę kogoś przyzwać. Czasem może trafić jako upiór do innego świata. E, nie, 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 nie. A to jak ja chcę komuś pomóc, to tego używam. To nie, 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 nie chcę pomagać teraz. O, czyżby się udało? Aż nie chce mi się wierzyć. Z pomocą... O! Mamy kumpla, ludzie! Hej! Siemano, tutaj BuriGi. Cześć! No siemano. To let's go tam, idziemy. Walczyć z bossem. Jesteś gotowy? Chyba jesteś. To w sumie teraz mógłbym trochę wolniejszym być. Jest moje jedenaście kadusz, dobrze. Jak ty Yagami już dostałeś? Ty idioto. Co tu się stało? O, postanowiła jednak wyjść. <gasps> O, w pizdu, no to żem znamił. A obrażenia, które w nią wsadziłem wcześniej, to się nie liczą, rozumiem. Chodźmy, pomożemy Yagami. Okej, fajne masz skille, laska. O, on w ogóle się mną tylko interesuje nim. To na pewno mu pomoże w walce z nią. E, to spoko, a nie? Dobra, zaczęła się interesować. Teraz nasza kolej zadawania obrażeń.
Oj, tak czułem, że teraz będzie to, ale nie zdążyłem w dobrym momencie odskoczyć. Niedobrze, niedobrze. Oj, dobrze. Chyba zadałem jeszcze jej cios, ale może to Yagami? Co Yagami robimy? Jaki mamy plan Yagami? Biegamy. A, widzimy, gdzie ona jest, dobra, mniej więcej. Mniej więcej za blisko! Czas na sporą lekcję uników. No jeszcze mnie tutaj zasięgnęła tym swoim kurna dziadowskim. Za Yagamiego! Ło, Yagami to jest w ogóle szalony czarodziej, widzę. Okej. Yagami, nie! Nie! Tylko nie Yagami, ty suko! <laughs> To był mój najlepszy przyjaciel. O cholera, zaczyna się robić nieprzyjemnie. Oj, niedobrze. Z Yagamim to byłem chojrakiem, a teraz tak średnio. Nie, Yagami, gdzie? Czemu odszedłeś? Byłeś moim najlepszym przyjacielem. Zbychu płacze po tobie, pamiętaj, Yagami. Zawsze pozostaniesz w naszym sercu. <laughs> No cóż. O cholera, no myślałem, że zadam super cios. Uzio! Nie, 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 nie. No bez jajec, gro! Serio? O, tak blisko było. Nawet Yagami nie był w stanie pomóc nam z tym bossem. No mam taki szalony plan, żeby tam po prostu pobiec, bo te lwy nie wydają się szybkimi przeciwnikami. Mam nadzieję, że Yagami znowu będzie chciał nam pomóc. Jeśli nie, to ktoś może inny, jakiś tam bracio też na Yagamiego, bo to na pewno jest rodzina pełna ludzi chętnych do pomocy. Wyglądają na takich na pierwszy rzut oka. Nie mam na was, panowie, czasu specjalnie. Po prostu was ominę. Raczej nie będziecie mnie gonić aż tam, a jeśli tak, to was po prostu tam ubiję.
Chociaż właśnie mi się wydaje, że nie będzie chciał mi się gonić. Chociaż ten wydaje się wyjątkowo kurna zawistny. Jak mogę sobie wezwać kumpla i już mi się nie psuje gra od tego, dźwięk, to ja mogę chodzić w ciężkim pancerzu, bo... No bo co, bo mogę i walczyć, i się bronić, i jest w ogóle zarąbiście. Ostatnie człowieczeństwo, ludzie, mam nadzieję, że teraz się uda tego ją pokonać z pomocą jakiegoś Yagamiego albo jego brata. To to tu jest do wyzwania. Eisenzorn. Mariupius. Oj, chyba się udało wrzezać Mariupusa. Ostro. Mm. Tarcze Plox. Jest Mariupus. Wow, Mariupus wygląda na kozaka. Hej! Mariupus nie jest przyjaźnie nastawiony do nas. <laughs> Ale możliwe, że jest super potęgą, no wygląda na silnego. Nie powiecie, że nie. Mariupus się tam nią zajmie. Jeps na strzał od razu. O Boże, Mariupus, ty oszalało cię? Zginiesz na start? Weź się ulecz, typie, ja ją odciągnę od ciebie, nie? Nie, no. Spadaj od Mariupusa, to jest brat Yagamiego. Najpierw Yagamiego mi zabrałeś, teraz chcesz mi odebrać Mariupusa? Ty potworze. Dobrze, Mariupus, to jest współpraca. Za Yagamiego! Nigdy nie zapomnę jego pociesznej twarzy. Strach na to, że chodził w hełmie. Dobra, masz technikę w ogóle, laska. Nie powiem, że nie. O, dobra, to jest ten super chwyt. Tańczenia się uleczę, bo to może zadać niezły damage. Nawet Mariupus ledwo to przeżył. Patrzcie, jaki to jest... O, w ogóle można się w tej części leczyć Estusami, jak jest, my jesteśmy duchem. No to ostro. To sporo ułatwia sprawę. Dawaj, Mariupus. Za Yagamiego. Do końca ciśniemy. Tutaj nie ma litości. Dzięki. Wygrana. Też tak zrobię.
Dzięki, stary, jesteś mistrzem. I co, odejdzie teraz? Co, ty będziesz ze mną dalej? Ta, a nie, odszedł. No. Mariupus, brat Jagamiego nam pomógł, zapamiętajmy. Bezpieczna sfera. A! Ona nie mogła wyjść stąd. Ej, to nie głupie jest. A, tam i tak mi nie, ani razu nie trafiła w sumie tym. Znaczy raz, kiedy myślałem. A nie, a nie razu. A co ja mam zrobić tutaj? Ściąć drzewo? Nie, chyba nie. No niestety, chyba musiałem ją tutaj nasłać w to miejsce. Możliwość jest taka właśnie, że musiałem zaszaleć i ją tutaj przy... przyciągnąć. trzydzieści cztery tysiące dusz. Czy to mnie stać na poziom na tarczę? Byłoby fajnie. Mam nadzieję, że tutaj gdzieś będzie ognisko. Jest takie, jest takie prawdopodobieństwo, bo często po bossach są ogniska. Idę też z tarczą na wszelki wypadek. Facet nie głupio myśli. Dużo napisów. Co mówią napisy? Spróbuj eliminacja pokleju, ukryta ścieżka. Na typie nie mogłeś postawić jej... Opowiedzieć... No nie wiem, czy tu gdzieś jest ukryta ścieżka. Dobra, lećmy dalej, potem poszukamy. Ja bym chciał bonfire'a znaleźć teraz. Bo ilość dusz, które mam przy sobie, jest bardzo miła. Wrota Farosa? A Faros to jest ten super budowniczy, ten. O Boże, a czym są moi wrogowie? Słoniami, spoko. Najpierw lwy, teraz słonie, no nie mam pytań. To żeście wymyślili. Ciekawe, jak mocno mnie pierdzielnąć. Chyba nie chcę tego sprawdzać. Chociaż dużo kondycji... O, dobra. Nic, <laughs> nic nie mówiłem. Ile dusz? tysiąc sto. No to... Całkiem, całkiem moc. Drugi wróg. Ciekawe, czy spotkamy Farosa. To by było ciekawe spotkać Farosa, mi się daje. W ogóle patrzcie, on ma broń kowadło zamiast młota. To jest ciekawe. Walczyliście kiedyś kowadłem? Po co wam broń, skoro możecie walczyć kowadłem? Między młotem a kowadłem nabiera nowego znaczenia, moim zdaniem. Okej, wrota Farosa to to? Faros? Faros to ty? No chyba nie.
Smoczy amulet. No to ostro się dzieje. W ogóle, jak ja mam amulet założyć? W tej grze są amulety? Może jako pierścień to występuje. Czy widzicie gdzieś coś, co może przypominać smoczy amulet? No bo ja nie. Hmm. Czym może być smoczy amulet, cholera? A, bronią. Yy, tylko że taki dzwonek chyba, tak? Nie. Okej, nie mam pojęcia, czym może być smoczy amulet. Jestem ślepy? Może już gdzieś go minąłem. Yy, smoczy amulet. Leczy zatrucie, przywraca dużo P Z. Aha, dobra. Mam nadzieję, że coś, coś nazywa smoczy amulet, no to będzie coś zarąbistego. To taki, wiecie, jednorazowy użytek, tam trochę się wyleczyć. Czuję delikatny zawód. Klejnot życia, no okej, no. Ja to powinienem się cofnąć do ogniska i dać level, ale coś mnie pcha do przodu. Jak to w ogóle stoimy z czasem? Jeszcze czternaście minut, to spokojnie. Znaczy nie wiem jak, jak pamięciożerny będzie ten odcinek, bo ja nie mam dużo... Znam tego typa. Można te... Ta... Te topory można odbijać, bo ja to widziałem z tego. Yy... W gameplayu, takim jednym z pierwszych thrillero gameplay. Rękawiczki wojo... Grymów. Wojenne czy bojowe? Wojownika. No, no okej, no. O ty... O ty, nie! Wolał popełnić <laughs> samobójstwo, niż pozwolić mi zdobyć migoczący tytanit. Nie no, rozgarnięci to nie są jak paczka gwoździ bez łebków. No w ogóle kowadło na łańcuchu nosi. No nie mam pytań, nie? No nie, na tym moście nie będę z tobą walczyć, nie ma opcji, chłopie. Świetnie. A Jezu, jesteś słabym ciotą. Wielki młot Grymów. No, jak to jest to kowadło, to no. No to pozdrowienia. Prowizoryczna broń wykonana z kowadła, tak ciężka, na jaką wygląda. Wykona raczej, wykonana raczej niedokładnie, ale każdy cios zadaje sporo obrażenia. No nie dziwię się, że sporo. Jak się kowadłem kogoś pizdnie, to chyba w ogóle trudno mówić o przeżyciu czegoś takiego.
Wydaje mi się, że trochę zmaściłem i gdzieś jakieś przejście jak zwykle pominąłem, ale no to prędzej czy później wrócę do tych lokacji, bo taki jestem, że wracam, szukam i wracam, szukam. Teraz tu szukamy na siłę bonfire'a. A jak tak dalej mi świetnie pójdzie, to znajdę bossa. A. Jaki ten Buri przebiegły? Tutaj chyba nic nie ma. Widzę bonfire? Coś płonie, ale to nie jest bonfire. Tarasowa zatoka. Chcę... Okej, no coś mi się nie podoba bardzo ta lokacja. Nie wiem dlaczego, ale mam złe przeczucia co do niej. Jak we śnie? Czy ja wiem? Nie mam takich snów. Przeciwnik. Wow, wow, wow. Mam tą broń zaklętą, niedobrze. O, w pizdu, leżę, leżę, martwy. Przeżyłem. Jacyś rolnicy mnie atakują. Zero litości dla rolników. Zamiast mnie tu bić, to ziemniaki hodować. Kurde. A czemu, to co ty tutaj pilnujesz tutaj temu, człowieku? Po co ci to wszystko? Daj mi trochę. Dusza. Dusza. On w ogóle hoduje duszę, nie? I dusza. Fajnie, no. Czyżby większe te świniaki? Jak te małe to mnie cisnęły, pamiętacie? Bohater z Jugo. O, mogę go przyzwać, miło. Benhard z Jugo. Bohater z Jugo. To jest ten N P C, jeśli kojarzycie może. Czyli on raczej nie na bossów, a po prostu chodzi ze mną. Ciekawe jak silny jest Benhard. O, świetnie, ludzie. Czy mogę usiąść i on nie zniknie? No widzicie, nie mogę niestety. Benhardzie z Jugo, pomóż mnie ze świniakami. Okej, Benhard jest bardzo fajny, już go lubię. Ogólnie spoko gościu. A, to są w ogóle spalone stoki zło. A, to spoko, już myślałem, że to coś niebezpiecznego. Ech. Jolo. No. Fajne te lokacje robią. Jakie to jest wielkie. I gdzie teraz idziesz, Buri? No nie wiem, no. Jak zwykle, no. Ta gra próbuje pokazać mi, że nigdy nie powinienem wiedzieć, gdzie idę.
Kozak. Eksplorujmy. Coś mi się wydaje, że gdzieś tu znajdę jakąś fajną zbroję. Bury. W każdej nowej lokacji, jak mówisz, ryj tam. Tym razem znajdę. Wróg. Bezpieczny wróg z kosą przeznaczenia. No jak go weźmiemy tak kurna w kleszcze, to to nie mają szans ci wrogowie. Ja już na pewno mam tej siły wystarczająco, żeby zrobić co chcę z nią. Oczywiście tego nie wykorzystam, tylko będę dalej kontynuował podróż, stracę tę duszę i potem będę zły. Ale co tam? Ktoś tu zginął, ktoś tu też zginął drugi. Co tu wyskakuje z powietrza? Nic. Czyli daliście się po prostu zaciągnąć w kozi róg, uciekając przed wrogami. Pomysłowi ludzie. Nigdy się tak nie robi. Zawsze trzeba dążyć do otwartej przestrzeni, ludzie. To jest tak trudne do zrozumienia, że macie największą szansę na pokonanie przeciwnika, mogąc go okrążyć, czy nie wiem, manewrować między nim. Na pewno... O, kościół w ogóle, miło. Będzie coś sieka, czuję niedługo. Co to? <laughs> Co to? Ale się przestraszyłem. Dobra, mam nadzieję, że mogę tam wrócić przy tym ognisku. Mogę się teleportować do ogniska, bo je rozpaliłem, tak mi się przynajmniej wydaje. Uff. Nie mam człowieczeństwa, więc Menhard z Jugo mi nie pomoże już niestety. Wydaje się, że te świniaki są słabsze od tych dużych świniaków, mniejszych świniaków. Chętnie bym odzyskał swoje dusze i człowieczeństwo, żeby móc przyzwać Benharta z Jugo. O, Benhart z Jugo jest super prawilną mordeczką i on mi pomaga i ja już go lubię. Posłuchajcie, jak, jak zawsze będę go... I w ogóle przyzywanie się naprawiło. Jestem strasznie dumny z tego, że naprawiło się przyzywanie. W ogóle inteligentny gościu. No nie ma co. Patrz, jak fajnie gra cieni tam. Idealnie jest to zrobione. O kurna. Tamtego od inteligentnych, tak, inteligentny typ, no, po, popisałeś się. Ale teraz oficjalnie ludzie, idę do Majuli. Nie ma innej opcji, żebym ja tutaj dalej chodził. Idę do Majuli, póki mam taką możliwość.
Uff, udało się. Udało się tam dojść. Dobrze. Zaiste, dobrze. I wbijamy levele. Dobra. Wow. No coś czuję dużo dusz. dwadzieścia tysięcy, o w pizdu. No nie mam pytań, ludzie.
Bearer of sea.
Wiem, że noszę klątwę, typie, mówisz to za każdym razem. trzydzieści siły i juch, na styk, ludzie. Sądzę, że obrażenia szybko wskoczą. Mocno. trzydzieści osiem siły na to trzeba? Czemu ja myślałem, że trzydzieści? Ja pierdzielę, trzydzieści osiem siły? Przecież to jest niemożliwe, żeby tyle zdobyć chyba. No dobra, no ale teraz mam nową tarczę. Mi się wydawało, ja zapamiętałem, ludzie, że trzydzieści, a tu trzydzieści, trzydzieści osiem siły to jest jasna dupa. Obóz Armii Królewskiej w ogóle, ty może się zbliżamy do króla, ludzie. Byłoby miło. No jak tam ja z pierścieniami stoję, to mi się już nie przyda. Równowaga jest zawsze bardzo spoko. trzydzieści osiem siły, przecież to jest niemożliwe do zdobycia. Boże, jaki ty jesteś idiotą, debilu. Patrz pod nogi. Morgenstern, też fajna broń w sumie. Ja bym zdobył człowieczeństwo. Naprawdę chętnie bym zdobył człowieczeństwo. Ale no nie wiem gdzie. Fajnie, że ten popełniał samobójstwo. Oj, oj, oj. Panowie, trochę bijecie. Jak na rolników.
Oj, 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 umieram. Leżę. Kurna, no. Rolnik z pochodnią bije mnie. Rolnik z pochodnią mnie bije. Ech. Patologia. Hmm. Dobra, ludziska, ale to ja chyba tutaj podziękuję wam za odcinek, bo nieźle poszło. Coś osiągnęliśmy i czas się żegnać, bo mało miejsca na dysku. Zbychu się z wami żegna, no i do usłyszenia. Eldo Presidento. Peace yo.